Witaj, z tej strony Cyprian Graczyk, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Omówię jeszcze aspekt trygona między Księżycem a Plutonem. Zrobiłem taką serię filmów o aspektach między Księżycem a Plutonem. Więc trygon Księżyc-Pluton wcale nie musi być pozytywnym aspektem, chociaż jest teoretycznie lżejszy. Trygony mają to do siebie, że energia płynie łatwo i lekko między dwiema planetami. A to nie znaczy, że to jest dobre dla nas, że energia płynie lekko i przyjemnie. O ile Pluton, kwadratura Księżyc, daje taką, takie tarcie, takie napięcie i tam cały czas osoba widzi, że tu się czuje po prostu zlękniona, że się boi intymności, albo w tych związkach nie wychodzi, albo nie wychodzi właśnie w tych kwestiach seksu, albo pojawia się jakaś impotencja, albo nie radzi sobie ze swoimi żądzami seksualnymi, albo po prostu boi się ludzi władzy, albo ma konflikty właśnie z, z innymi osobami, którzy są wpływowi, albo próbuje im się za bardzo podlizać, albo i, i, i to gdzieś jej wybucha w twarz. Generalnie mamy takie jasne doświadczenia. W przypadku koniunkcji Księżyc-Pluton ta energia jest mocno w nas, mocno zintegrowana. W przypadku opozycji jakby dzieje się cały czas w relacjach z innymi. Natomiast w przypadku trygona, ale to jakby te, te, te wszystkie te i, i ta opozycja, i ta kwadratura pokazuje to napięcie, bo widzimy to w świecie zewnętrznym łatwiej. W przypadku trygona to jest często coś takiego, że tam nie ma wysiłku, czyli nie dzieje się nic takiego, co by dla danej osoby jasno informowało o tym, że, że coś trzeba zmienić um, albo na coś trzeba spojrzeć. Tu dla tej osoby to płynie łatwo. Ale to też są takie osoby, które na przykład w ekstremalnych wypadkach ta plutoniczna przemoc może łatwo uchodzić. Stosuję przemoc i zawsze to jakoś działa i nie mam za to jakichś negatywnych konsekwencji. Stosuję manipulację i znajduję łatwo ofiary do manipulacji, tak? To też może być trygon, koniunkt, trygon księżyc z Pluton. Ale to może być w drugą stronę. Przyzwalanie na przemoc albo przyzwalanie na bezsilność wobec innych mocnych jednostek. I to nie muszą być ekstremalne rzeczy, ale to mogą być osoby, które przez długi czas życia, przez trzydzieści czterdzieści lat pracują, nie wiem, po dwanaście czternaście godzin, przewracają towarami, wykańczają się, pracują za niskie wynagrodzenie, jak właśnie Chińczycy na szwalni, e, i przyzwalają na tą na to, że świat taki jest brutalny i stosuje wobec nich tą przemoc i oni to w jakiś sposób akceptują i znoszą. To też jest trygon Księżyca do Plutona. E, innymi słowy, czasami tutaj brakuje takiego, takiej inicjatywy i chęci zmiany pewnych niewygodnych wzorów związanych z ludźmi, którzy, czy sytuacjami, które powodują, że czujemy niemoc i bezsilność i słabość. Z drugiej strony, jeśli ta osoba e, pogodzi się ze swoją mocą i zrobi jakiś taki wysiłek w tym kierunku, to ona może bardzo fajnie, szybko znaleźć siłę i moc i napęd do tego, żeby w taki łatwy sposób zacząć budować swoją własną siłę, swoją własną moc, bez jakichś, bez jakichś ekstremów, bez jakiegoś, bez jakichś właśnie ekstremalnych obsesji. W przypadku Księżyca trygon Pluton, w ogóle kwestie związane z, z obsesją i kompulsywnością też mogą się tutaj pojawiać jako najłatwiejsze wyjście. Trygon pokazuje najłatwiejsze wyjście. Jeśli więc Pluton nie jest zintegrowaną energią, czyli dana osoba nie ma zintegrowanej kwestii związanej z mocą, z swojej energii seksualnej, swojej, swoich, swojej pasji, swojej kompulsywności, zwłaszcza jeśli tej osobie brakuje pasji, to będzie ważne, brakuje jakiejś pasji do czegoś w życiu, ym, lub nie potrafi do końca spojrzeć na swój ból, no to wtedy to będzie mocno oddziaływać na, yy, na tą osobę i trzymać ją właśnie w ciągłym takim lęku bezsilności, ale ta osoba nawet nie będzie sobie za bardzo z tego zdawała sprawy, tylko będzie kontynuowała te same, te same wzorce bez jakiegoś tak, bez jakiejś inicjatywy do zmiany. Natomiast, yy, natomiast yy, kiedy ta osoba znajdzie swoją pasję, znajduje swoją własną moc, przestaje się bać, przestaje się bać realizować siebie, swoich planów, swoich ambicji, wyjść ze strefy komfortu, zmienić pracę, nie wiem, rzucić męża, złożyć ten wniosek rozwodowy, skonfrontować nauczycielkę, która szydzi z jej dziecka, nie wiem, i tak dalej. Z różnych takich sytuacji, kiedy ta osoba odnajduje tą swoją moc, to bardzo szybko zaczyna widzieć, jak od razu lepiej się z tym czuje i jak to fajnie zaczyna wpływać na jej poczucie bezpieczeństwa. A, i wtedy ona bardzo łatwo te lekcje swoje przyswaja i idzie dalej w życiu z taką większą pewnością i z większą mocą, która już nie buduje takich, ym, takich napięć czy takich, takich właśnie no, przykr- przykrości. Tu jest też łatwe stosunkowe przerzucenie właśnie tej, tych, tych plutonicznych doświadczeń właśnie do swojego poczucia bezpieczeństwa. Łatwość w wykorzystaniu głębokich wglądów Plutona, intensywności Plutona, bólu nawet, tak, z którym jest związany Pluton, czy swojego ciała bolesnego, w to, żeby się poczuć właśnie bezpiecznie, że to nie trzeba um, tak mocno, intensywnie walczyć z samym sobą. W każdym razie trygon Księżyc-Pluton często jest też związany z kwestiami związanymi z przemocą, czy doświadczeniem przemocy, gdzie jeden z rodziców przymykał oczy lub zaprzeczał istnieniu tej przemocy. I w związku z tym nie interweniował na przykład. I potem taka osoba, nawet jeśli to nie była jakaś przemoc ekstremalna, która, ale mogła też oczywiście być przy takim aspekcie jak najbardziej, ale nawet jak nie była jakaś ekstremalna, to osoba jest przyzwyczajona do pewnego takiego czasami niewłaściwego traktowania. To czasami brakuje tej motywacji, jest takie przyzwolenie i akceptacja. No świat już jest brutalny. Świat jest, świat jest zły, nie ma w nim sprawiedliwości, no tak to już jest. I potem ta osoba sama przymyka oczy na pewne rzeczy i pewne czerwone flagi w swoim życiu i znosi wiele kwestii. Z tym jest też związany właśnie trygon, że ta energia tak płynie i ona znosi pewne niewygodne rzeczy. Ale jak tylko właśnie dokona się tej transformacji na pozytywne i zacznie się odkrywać swoją moc, realizować swoje wartości, yy, zmienić swoje standardy bezpieczeństwa, przestać ciągle się przyzwalać na to, co nie jest bezpieczne, przestać akceptować kontrolę i manipulację, którą się gdzieś intuicyjnie wyczuwa, a którą po prostu dana osoba po prostu y, przyzwala na jej istnienie i na jej akceptację, czy w miejscach pracy, czy gdzieś indziej. Czy w pewnym momencie, jak ona wychodzi z takiego, z takiej przyzwalającej energii, to ona w bardzo naprawdę fajny sposób też może wzrosnąć i szybko wzrosnąć. Y, I to nie musi wymagać jakiegoś takiego przechodzenia przez turbulentne, emocjonalne doświadczenia, żeby w miarę szybko siebie pozbierać, rozwinąć i zacząć korzystać ze swoich własnych zasobów mocy i z większego zaufania do, do samego siebie. Więc tutaj też ta odbudowa zaufania do siebie, odbudowa zaufania do świata też może, um, może łatwo nastąpić, ale często brakuje motywacji, więc osoby z takim trygonem trzeba im trochę przypominać, zwróć uwagę, to nie jest dobre, że ktoś ci zrobił taką krzywdę, albo że ktoś właśnie mówi w ten sposób. Znowu przyzwalasz na tą przemoc. Czemu nie nauczyłeś się na ostatniej lekcji, czy na ostatnim swoim doświadczeniu życiowym? Czemu jeszcze raz na to przyzwalasz i przymykasz oczy? Przypomnij sobie o tym, przestań przyzwalać i okej, i u tej osoby to jest takie, to tak w miarę łatwo do niej przejdzie, przemówi i można wtedy wprowadzać jakieś zmiany, tylko właśnie ważny jest ten aspekt związany z motywacją, z pobudzeniem, z inicjatywą. Bo inaczej jest już u ludzi z koniunkcją Księżyc-Pluton z opozycją, tam jest troszkę więcej takiego, takiej inicjatywy w tych aspektach.
Więc czego potrzebujesz, jeśli masz księżyc w trygonie do Plutona? Potrzebujesz przede wszystkim przestać uciekać, samooszukiwać się, yy, przyzwalać na rzeczy, które przecież ci się nie podobają, przecież ci nie służą, przecież ci nie wzmacniają. Odpowiedz sobie wtedy na to pytanie, na jakie rzeczy, które nie zwiększają mojej mocy, przyzwalam. Na jakie rzeczy, które trzymają mnie w bezsilności, słabości, przyzwalam. I dlaczego tak robię? I co mogę z tym zrobić? I to jest trening i to jest powtarzalne, te pytania powinny być powtarzane co jakiś czas, żeby nie było przymykania tutaj oczy, oczu na takie kwestie. W przypadku Księżyca, Trygon, Pluton będziemy mieć do czynienia dosyć często albo z tym, że ktoś pozwala na tą przemoc, czy tą manipulację, czy tą siłę sprawczą innych ludzi, albo że w drugą stronę ta osoba po prostu czuje się wygodnie w takich butach i w takich sytuacjach. I na przykład tworzy relacje, związki, czy sytuacje w pracy, trzyma się takiej pozycji w pracy, która im to daje. I to też warto zwrócić uwagę, bo to wcale tak nie jest, że jak rozwijamy się duchowo, czy mamy rozwój osobisty, to już nie jesteśmy po tej ciemnej stronie mocy. Czasami po prostu tego nie widzimy. Czasami nasze, nasz cień staje się bardziej subtelny i bardziej dzięki temu zaawansowany w swojej, w swoich praktykach i w swoich metodologiach. Więc zwróć uwagę na ten feedback ze strony innych ludzi, na to, jak na ciebie reagują, na to, jak e, wpływają. Czy nie, co cię trzyma w, w związkach, w pracy, w innych rzeczach. Czy jest to jakieś czerpanie e, właśnie mocy ze swojej pozycji, czy z tego, że inni ludzie, że innymi ludźmi możesz się w jakikolwiek sposób wysługiwać, bo to też jest ten Pluton w trygonie do Księżyca, który lubi, e, lubi czuć tą moc i lubi tak troszkę się wysługiwać e, energią innych ludzi. Więc tutaj jest na pewno budowanie motywacji. To może iść w dwie strony, tak? Bo to, tak jak wspomniałem, może też być po prostu taki typowy Chińczyk na taśmie produkcyjnej, który to akceptuje przez, um, że pracuje piętnaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu. Więc jest tutaj po prostu konieczność zauważenia, że możesz zmienić swoją rzeczywistość w oparciu o te właśnie wszystkie plutoniczno-księżycowe kwestie. Nie musisz temu wszystkiemu tak ulegać. Możesz znaleźć bodziec, który wyciągnie cię z obsesji, jeśli to jest problem, z kompulsywności. Tu jest trudno zmienić po prostu te patterny, te wzory. I jest tendencja właśnie do przymykania oczu na to, umniejszanie problemu, e, problemom, e, szybkie wynagradzanie siebie za rozwiązanie problemów, czyli rezygnacja z jakiegoś kompulsywnego zachowania na trzy dni, potem nagradzanie siebie przez trzy miesiące. Tak? Więc jest tutaj po prostu czasami brakuje tutaj takiego bodźca i, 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 no i to właśnie wygląda na takie przyzwalające zachowania, przyzwalające pewne destrukcyjne zachowania, czy pozbawiające nas mocy, pozwala, pozbawiające nas wpływu na swoją rzeczywistość. Więc zwróć uwagę właśnie na, na te kwestie i zaufaj sobie, że będziesz w stanie zachować pewien rodzaj determinacji, jeśli zmienisz swoją decyzję, swoją trajektorię, bo uwierz mi, że będziesz w stanie tą moc z siebie wydobyć, tak? Czyli jeśli na przykład tkwisz w pracy, w której się czujesz zniewolony, bezsilny, nadużywany, kontrolowany, yy, niedoceniany, czyli doświadczasz tego Plutona w pracy i masz pomysł na inną pracę, ale wiesz, że będzie to wymagało z jakiegoś strony, z jakiejś strony u ciebie takiego wysiłku większego i budowania zaufania i tego, że będziesz musieć, nie wiem, musiała czy musiał trochę więcej odpowiedzialności na siebie włożyć. To ten aspekt wskazuje na to, żeby pójść w tą stronę i sobie właśnie zaufać i budować to zaufanie do siebie. I, i, i po prostu nie przyzwalać tak bardzo na, na ten status quo i nie liczyć na to, że po prostu wszystko się samo jakoś tam zmieni i ułoży. Więc to jest takie moje przesłanie, jeśli chodzi o ten aspekt Trygon Księżyc Pluton. Dzięki za uwagę. Dobrze, przybliżyłem Tobie w tych filmach, jak interpretować aspekty między Księżycem a Plutonem. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zapraszam na więcej informacji na kurs podstawowy i kurs zaawansowany astrologii samorozwoju, a także do zakupienia mojej książki. I, i, i do zobaczenia na kolejnych filmach.